O zatorach płatniczych w biznesie, jak im przeciwdziałać i co zrobić, kiedy się pojawią, rozmawiali przedsiębiorcy na spotkaniu zorganizowanym przez bank P K O B P. Spotkanie organizowane przez bank wraz z Kancelarią Prawną Bojarskie ma przybliżyć przedsiębiorcom zagadnienia związane z różnymi aspektami finansowymi funkcjonowania firm. Na prośbę przedsiębiorców rozpoczęty właśnie cykl spotkań dotyczyć będzie między innymi zatorów płatniczych.
Z jednej strony jak przed takimi zatorami się ustrzec, jakiego rodzaju działania podejmować, aby je wyeliminować ze swojej bieżącej działalności, ale również jakie kroki można byłoby przy współpracy z P K O Bankiem Polskim podejmować, aby zachować z jednej strony bieżącą płynność, dalej się rozwijać, inwestować i osiągać sukces.
Zdaniem specjalistów jedną z najskuteczniejszych metod ustrzegania się przed zatorami jest profilaktyka polegająca na przygotowaniu media planu współpracy z kontrahentami.
A więc odpowiedź na pytanie, jak i czy mam opracowany schemat postępowania w sytuacjach pojawiających się na początku przejściowych zatorów płatniczych, być może incydentalnych zjawisk w postaci niepłacenia faktur w terminie. Druga rzecz, jak ewentualnie odzyskać na przykład środki w, zainwestowane wcześniej w jakieś przedsięwzięcie o charakterze inwestycyjnym, aby ponownie te środki zaangażować w rozwój przedsiębiorstwa, w dalszą jego inwestycję i rozwój.
Warsztaty, które odbyły się w sali konferencyjnej Aquazdroju, były pierwszymi z cyklu spotkań, które odbywać się będą teraz na terenie Dolnego Śląska. Aby te same informacje dotarły do wielu przedsiębiorców, wszystkie spotkania będą podobne i obracać się będą wokół zaplanowanego zagadnienia.
Następne spotkania tego typu będą miały miejsce we Wrocławiu, w Lubinie i w Jeleniej Górze. Chcemy na bieżąco być z przedsiębiorcami i to, co jest bardzo ciekawe, ten temat, który dzisiejszy miał miejsce, a więc myśl przewodnia zatorów płatniczych, był sygnalizowany czy proponowany właśnie przez naszych przedsiębiorców. Staramy się słuchać, zadawać pytania i właśnie ta forma odpowiedzi na ich zapotrzebowanie doprowadziła do takiej dzisiejszej konferencji.
Spotkania są otwarte dla wszystkich przedsiębiorców korzystających z usług P K O B P oraz zainteresowanych współpracą. Warunki uczestnictwa są jasno określone i zarazem bardzo proste.
Być tylko zainteresowanym i odpowiedzieć na nasze zaproszenie, być przede wszystkim aktywnym, być ciekawym tego, co się w, w segmencie czy współpracy z bankami, a w tym wypadku z P K O Bankiem Polskim dzieje i poświęcić trochę czasu na kontakt z profesjonalistami.
Podczas spotkań poruszane będą następujące tematy: skuteczność zabezpieczenia oraz windykacja roszczeń, narzędzie pomagające zachować płynność finansową, dochodzenie roszczeń przeciwko spółkom, członkom zarządu spółek oraz podmiotom powstałym w wyniku przekształcenia i podziału, zatory płatnicze a podatek V A T, płatności mobilne I K O szansą na rozwój obrotu bezgotówkowego.